Cześć, siemaneczko, ziomeczki, jestem OlejowyPL, a to już jest nasz drugi odcinek z gry Happy Wheels. Y, Zagramy sobie w Happy Wheels, ponieważ chciałem zagrać, ale nie miałem czasu i pomyślałem, że wam nagram filmik. No to zaczynamy. Lagu, lagu, lagują, loadingują nam się levele. No już się zloadingowały praktycznie. Obstacle Course dwa. Nie chce mi się czytać za, za bardzo, ale welcome to Obstacle i pewnie wygram. A ty, to nie takie łatwe. O, o, nie, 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 nie. O, nie, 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 proszę, nie ta bomba, nie. Wygram, patrzcie, wygram. D, d, d. Ale jakie tam miałem niby przejechać, nie? Dobra. My First Sword Throw. Możemy wybrać byle jakich. Nie patrzałem w ogóle. O nie, po co go? O, o, o ale się położy. Ale, ale patrzcie, on się tak nadział na, na te dwa noże i jeszcze nadział się na tego. A oni jeszcze żyją, niektórzy. Santa Claus pewnie. O, fuck. Czyli już wszyscy deadly, spoko, wygrałem poziom. <laughs> Nie, bez przesady. Po nogach i po dupie, o. No i już nie żyje, jeden. Teraz Santa Claus. No, opa, Santa Claus się rzuci sam... w samego siebie, dobra. Kurde, trudne to. Ale się nadział. Siedzi se praktycznie, on se siedzi w powietrzu. Se siedzi w powietrzu i se będzie tak siedział. Dałem mu spokój. No i mi miecze zasłaniasz, ty dziadu, ty jeden. Nie, ostatni raz biorę ten level. Takie levele. No i znowu usiadł, no i znowu mi będzie zawadzał miejsce i tyle. Jej, nie żyję! Yy, to trochę dziwne, że się cieszę, że Mikołaj nie żyje. Ale spoko. No i wygrałem. Wygrałem. Czemu to, to nie, nie chcę ten? No to, to nie wiem. Rainbow Run. O nie, Pogo Flea. To będzie fajne. Fuck! Ja nie, ja, ja, ale ja myślałem, że to... Mhm, fajny poziom. Spoko, na serio, spoko. Wihihi, wihihi. Daleko poleciał.
Fajne intro? No właśnie, zapomniałem wam o tym mówić, że sorry, że tak od razu wyjeżdżam. Fajne intro! W środku czegoś, co ja gadam, nie? T-Volt sto procent Impossible. Jeżeli się podobało, zostaw łapkę w górę! Albo zasubskrybuj. O fucking shit! Ja to mam przeskoczyć? Hop! Hej, łeb mi oderwało. Ale fajnie. Ej, no! Masakra! To jest masakra! Jak to... Nie, ja, ja tego nie przejdę. Here go to, to heal demo. No fajne, dobra. Sprawdzimy, czy to takie fajne niby. Ui. What the fuck? What the fuck? Ja to mam wjechać? Fuck! Na pewno? Jak mi tam każą, no to wjadę, nie? O fuck! Oderwała mi się ręka! Jak ja teraz będę kierował? Jak ja z górki będę... O fuck, chyba mi strzeliło w miednicę i łeb mam przy jajach, spoko. Naprawdę dziwny poziom. Nie będę chyba w takie grał. Poziomy. O, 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 o. O, dużo, o, krab. O. Biorę dziadka od żółtowca. O, krab. Psz, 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 psz. Łeb mi oderwało, nie? A ja dalej, dalej, te, te, te turbo mi tam cały czas chodzi. Nie, nie, nie takie poziomy ja chcę. Na przykład takie coś jak... O! To jest fajne. Bottle Run. Kiedyś gra, grałem, kiedyś, nie? Grałem, tak se gram i w Bottle Runie se tak gram i dojechałem no dość daleko, nie? No to mówię, może wygram. A ty patrzę w ostatniej chwili na jakimś tym zaczął jakiś koleś tam mi wyskoczył. I koniec, i koniec, normalnie ludzie wam mówię, koniec był. Koniec gry. A przy parę metrów ode mnie była... O, meta, patrz jak daleko jadę. What the fuck, ale do zaje... Ja na jednym cały czas jechałem. To jest moja taktyka, zawsze jechałem na jednym. O, patrzcie jak jedzie, patrzcie jak jedzie. Ła, już koniec jazdy. Ale że te butelki nie pękną, nie? Masakra. No pękną, nie? Ale w ogóle, że tak nie odpryśnie czekowi i w łeb mu nie trafi, nie? Long harpoon. Kurde, tymi kombajnami jeżdżą, traktorami, masakra.
Whip. Y. A wie, wiem, kogo tu jest, kto jest tutaj potrzebny. Mocna krew, czyli koleś, który ma na imię Bawełna. A przynajmniej tak mówi na niego Rojo. Którego polecam odwiedzać kanał. I jestem jego fanem, jakby co. Dość sporo o nim wiem. Ale mu się wdziało. Yy, masakra. Ale dupa, ale się trzęsie motor! Ale motor się trząsł przez chwilę. No w dupę dostał, no, no w dupę dostał. Dali, dali, wyciągaj się. No wyciągaj go, no masakra, nie? Bardzo, jeszcze dwa jakieś levele weźmiemy. Super Boost! Dobra, bierzemy Super Boosta. Jedzie, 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 jedzie. Czy gdzieś dojedziemy? Czy nie dojedziemy w ogóle? Dobra, ta gra jest chora. Nie. Dobra. Powiem wam tyle. Poczekajcie chwilę. Dobra, już. Powiem wam tyle. Ta gra jest naprawdę, naprawdę, naprawdę chora. I to tyle z tego odcinka. Jeżeli wam się podobało, to subskrybujcie i dawajcie lajki. Cześć, do zobaczenia w trzecim odcinku.